Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Mam dzisiaj dla Państwa nową ofertę Biedronki, w której znajdziecie promocje, które czekać będą na Was od poniedziałku. Tymczasem mnie naszły przemyślenia, którymi muszę się z Państwem podzielić. Otóż w ostatnich dniach postanowiłem skorzystać z dobrodziejstw sezonu ogórkowego i także zająłem się kiszeniem ogórków właśnie. Jak zapewne wiele Polaków i pewno wiele osób spośród Państwa. Wygrzebałem słoiki i naczynia, które można było do tego wykorzystać, zaopatrzyłem się w koper, chrzan i czosnek oczywiście, a następnie przystąpiłem do pracy. Nie byłbym sobą, gdybym jednak nie zaczął przy takiej robocie eksperymentować. Tak więc gdzieniegdzie dorzuciłem ziaren gorczycy, do innych zaś zmielonej węgierskiej papryki chili, którą ostatnio dostałem w prezencie. W niektórych przypadkach poszedłem też na całość i do słoja trafiły liście dębu i jeżyn. Zawsze jednak przed zalaniem takiej zalewy nasuwa mi się pytanie, jaką temperaturę powinna mieć w zasadzie woda, którą zalewamy ogórki? Okazuje się też, że nie jestem jedyną osobą, która zadaje sobie to pytanie. Metodą analizy możliwych skutków w pierwszej kolejności wykluczam zawsze wrzątek. Ogórki by się sparzyły i raczej ugotowały, a nie zakisiły. Wrzątek zabiłby też wszystkie pożyteczne bakterie, które są konieczne podczas procesu kiszenia. Z kolei rozważając użycie zimnej wody, zawsze mam wątpliwość, jak to taką zwykłą, zimną wodę i nic się nie zepsuje. Krakowskim targiem więc używam zazwyczaj schłodzonej do temperatury pokojowej wody wcześniej ugotowanej. Ale czasem biorę też po prostu mineralkę. Otwieram butelkę i zalewam. I dodam, że na żadnej z tych metod jak dotychczas się nie zawiodłem. Natomiast czy robię dobrze, to nie mam pojęcia. Ale ogórki wychodzą smaczne, więc nie planuję zmian w swoim podejściu. A jak Państwo robicie? Jaką wodą zalewacie ogórki do kiszenia? A może macie jakieś ciekawe dodatki, które dodajecie do kiszenia? Chętnie też spróbuję. Zachęcam do pochwalenia się w komentarzach, jakie niezwykłe metody na kiszenie ogórków mają widzowie kanału Gazetki i Promocji. Zapraszam do komentowania i dyskutowania. Tymczasem zaś pozostawiam Państwa z ofertą Biedronki i mam nadzieję, że przypadnie Państwu do gustu. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę udanego kiszenia i niezwykle miłego dnia. Do usłyszenia.